Hejeczka widzowie, z tej strony Alinka i dzisiaj kolejny odcinek z rodzinki. To zaczynamy! Ja sobie, widzowie, serial oglądam. Córcia, co ci się stało? Czemu jesteś taka blada? Wyłączę telewizor, żeby cię posłuchać. No to chodź, ja cię zaniosę do łóżka. Tu, widzowie, firanki zasłaniam. Już. Jakby co, to już. Tak, przebierz się grubiej, ja ci przyniosę ciuchy. Widzowie, ja córci przyniosłam piżamę, ja też się przebiorę w piżamę, żeby było jej raźniej. Widzowie, my już przebrane w piżamki. Dobrze, już idziemy zrobić herbatkę z widzami, a ty lepiej się połóż. Widzowie, ja już zrobiłam herbatkę. Jakby no, to, to jest herbatka z, u góry z bitą śmietaną i no będzie to źle smakowało. A nie, jednak to kakałko. Tutaj jednak to jest kakałko, pomyliło mi się, no bo z lodówki wyjęłam. To chodźmy, widzowie, dać córci. Odłóż te książki, masz kakałko. Dzień dobry pani, poprosimy to, co jest odłożone nasze jakby co, czyli mapa, far, pięć farb i zeszyty. Dobrze, do widzenia. Widzowie, jakby co, no to to była pani, żeby nam przysłała rzeczy, które kupiliśmy. Jakby co, no bo mogliście nie wiedzieć. Córeczko, chodź do jacuzzi.
Tak.
No to chodź, ja pójdę z tobą. I ja cię wezmę na rączki. Widzowie, my tutaj niesiemy już córeczkę na dół do jacuzzi. Ja z nią się wykąpię w jacuzzi. Proszę usiądź lub się połóż. Ja ustawię na jak najzimniejsze i ustawię wodę fioletową. Nie wiem dlaczego, po prostu. I w sumie możemy się zobaczyć, jak się po prostu już zrelaksujemy. Albo jeszcze tam będę nagrywała coś, to wiecie. Córcia, chodź wyprowadzić Stefana. Ym, ja ci wybiorę tą najgrubszą bluzę i te spodnie, żebyś ym, nie zachorowała jeszcze bardziej. No, to ja ci dam tą najgrubszą bluzę i możesz go już wyprowadzić. Stefan! Jakby co, no to córcia ym, trochę przerobiła Stefana, no to będzie inaczej wyglądał. Jezu, pancia, ja nie mogę tak szybko.
Myślisz, że ym, bycie psem jest tak łatwe? No raczej nie. I w ogóle co ty mi zrobiłaś? Powiedz mi, co ty mi zrobiłaś? Jeszcze mi koszulkę kupiliście z psem. Jak ja już jestem psem najlepszym. No właśnie, no tak, no tak. No, ym, bycie psem nie jest taki, takie łatwe. I to nie nasz kot. W ogóle, uciekam od niego. Ach, panciu, weźmiesz mnie już na rączki, bo mnie już wszystko boli. Bo mnie połamałaś, jak mnie przerabiałaś. Wiesz? No, no i ja tak myślę. O, lepiej już. Dobre. Brawo! Czym ty mnie prowadzisz? Jakimi kanałami? Co to za baza? Co to jest? Gdzie ty mnie prowadzisz? Aż nic nie widać. Widzowie nic nie widzą. Teraz jedynie, ale to... Ale to tylko raz. Wreszcie musieliśmy uciec. Jakby co, to umiem chodzić, ale wolę pełzać. Po prostu wiecie. Bo ja pies. Papa widzowie.